Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, osiemnastego lipiec dwa tysiące dwunastego. Dzisiaj kilka słów na taki temat: działanie i samopoczucie. Jakże bardzo sprzężone ze sobą <laughs> elementy, prawda? Działanie i samopoczucie. Nasze działanie wpływa ogromnie na, same, na nasze samopoczucie, ale często się tak zdarza, że nasze samopoczucie <laughs> potrafi hamować nasze działanie, prawda? Jest to ze sobą jakby nie, no niesamowicie sprzężone. Często jest tak, że, że mm, mm, mamy świadomość, że nie robimy rzeczy, które powinniśmy robić, że nie koncentrujemy się na tym, co jest dla nas ważne, że nie wkładamy pracy w to, w co potrzebujemy wkładać pracę i w związku z tym mamy fatalne samopoczucie. To samopoczucie powoduje, że jeszcze mniej działamy, to mniejsze działanie jeszcze to samopoczucie nam, prawda, osłabia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A przyczyna tkwi w tym, żeby poprawić sobie samopoczucie, żeby powiedzieć do siebie: dam radę, potrafię, mogę i ruszyć do działania. Poprawić samopoczucie, ruszyć do działania. Działanie znowu poprawi samopoczucie, będzie łatwiejsze kolejne działanie i tak dalej, i tak dalej. Odwrócić ten proces. Bardzo ważna sprawa. Działanie i samopoczucie sprzężone są ze sobą niesamowicie. Tyle na dzisiaj na Kijkowym Szlaku. Do zobaczenia jutro. Hej.